Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zembik, OANDA T M S Brokers. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi dzień kwietnia, wtorek poświąteczny. Zatem rozpoczynamy poranny przegląd rynkowy, a to wbrew pozorom, pomimo tego, że mieliśmy święta wielkanocne, to wczoraj na rynku działało się dość sporo, ponieważ przede wszystkim amerykańskie indeksy, amerykańskie indeksy spadały. Na początek oczywiście kwestie formalne związane z ryzykiem, bardzo proszę o zapoznanie się z nimi i za moment będziemy przechodzić do wydarzeń bieżących. Proszę się zapoznać i za, myślę, że za minutę rozpoczynamy główną część dzisiejszego webinaru. Chciałbym również Państwa poinformować o tym, że nasz oczywiście webinar jest transmitowany za pomocą aplikacji mobilnej, do której instalacji gorąco Państwa zachęcam. A teraz pozwolą Państwo, że już przejdziemy bezpośrednio na wykresy. Zaprezentuję Państwu platformę TradingView. Tu jest akurat wykres technologicznego indeksu Nasdaq sto, który wczoraj tracił. Pamiętajmy, że wczoraj Wall Street działała, więc normalnie mieliśmy sesję, na której to no, spadki na Wall Street były niemalże identyczne, jeśli chodzi o główne indeksy giełdowe. Nasdaq dwa przecinek sześć na minusie, S and P pięćset dwa przecinek cztery, a Dow Jones przemysłowy dwa i pół procent na minusie. Oczywiście jest to w dużej mierze pokłosie tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Chodzi tutaj przede wszystkim o wypowiedzi Hassetta, doradcy Donalda Trumpa do spraw gospodarczych, który, który podał, że, że jakby sprawa dotycząca zwolnienia prezesa Fed Jeromego Powella będzie cały czas rozpatrywana i analizowana. No, tak naprawdę Hassett odniósł się do wcześniejszych słów Donalda Trumpa że, że będzie chciał, aby, aby Jay Powell bardzo szybko odszedł ze stanowiska. Oczywiście zgodnie z prawem kadencja Powella dobiega końca dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale to wszystko powoduje, że zaufanie do amerykańskiej polityki no jest coraz bardziej zaburzone. To powoduje, że amerykański dolar traci na wartości. Amerykańskie obligacje, rentowności amerykańskich obligacji rosną w dużej mierze na długim końcu krzywej. Mówię tutaj o dziesięciolatkach, dwudziestolatkach czy trzydziestolatkach, więc widać ewidentny ruch wzrostowy rentowności. Natomiast w przypadku krótkoterminowych obligacji one, te rentowności lekko nam, lekko nam spadły. Natomiast przejdźmy już do wykresów. Tak naprawdę cały czas geopolityka stanowi główną, główny pretekst i wywołuje największą zmienność aktualnie na rynkach finansowych. No, ta wczorajsza przecena była znaczna i rynek w dużej mierze już zredukował to od, od, odreagowanie, które mieliśmy gdzieś w okolicach siódmego, dziewiątego i dziesiątego kwietnia. No, na, natomiast wciąż ten, te minima, które zostały ustanowione siódmego kwietnia, nie zostały, nie zostały jeszcze, nie zostały jeszcze wybite. W przypadku S and P pięćset na wykresie tygodniowym sytuacja wygląda bardzo bliźniaczo, bardzo podobnie. Chciałbym zaznaczyć, że ten tutaj widzą, widzą Państwo oczywiście wykres tygodniowy, więc to, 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 to są oczywiście świeczki, które wskazują, wskazują każdy odrębny tydzień, no ale widać ewidentnie, że ta korekta, która aktualnie jest, w której aktualnie się znajdujemy, swoim zasięgiem jest bardzo zbliżona do tej, która miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Natomiast tamta, tamta bessa, która trwała od stycznia do, do października, no na razie oczywiście czasowo zajęła zdecydowanie więcej miesięcy niż, niż te spadki, które obserwujemy w ostatnim czasie, które tak naprawdę de facto rozpoczęły się gdzieś w okolicach połowy, połowy lutego, więc trwają nieco ponad dwa, dwa miesiące. Zdecydowanie krócej, jest to zdecydowanie skondensowane, bardziej skondensowana wyprzedaż, panika, która wiąże ze sobą dużo takiej niepewności. To jest, są, to są, to są oczywiście aktualne okoliczności, na które bank centralny nie, nie jest w stanie jakoś za bardzo tutaj poradzić, ponieważ to są decyzje polityczne. Więc z taką sytuacją nie mieliśmy do czynienia już, już dawno, tak naprawdę w ostatnich kilkudziesięciu latach to do, do, do podobnych sytuacji oczywiście nie dochodziło. Były, były oczywiście wojny, pierwsza wojna handlowa z, z Chinami, ale ona nie była aż na, na, na tak dużą skalę, nie obejmowała innych państw. Natomiast teraz ta szeroko zakrojona akcja wywołuje olbrzymi niepokój i podkopuje tak naprawdę zaufanie do amerykańskiego rynku finansowego. Zerknijmy sobie na główną parę walutową, która aktualnie znajduje się na poziomie jeden piętnaście zero dziesięć, co oznacza, że dolar amerykański kontynuuje ruch deprecjacyjny i aktualnie notowania głównej pary walutowej znajdują się najniżej od, najwyżej, przepraszam, od, no, można uznać, że od listopada dwa tysiące dwudziestego, od gdzieś pierwszej połowy listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i tak naprawdę przełamanie poziomu jeden dwanaście pięćdziesiąt, jeden dwanaście czterdzieści, czyli te maksima z lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz z sierpnia dwudziestego czwartego, czy tutaj z końca września, oznaczają, że teoretycznie z technicznego punktu widzenia otworzyła się droga w kierunku poziomu jeden dwadzieścia trzy. Oczywiście jest to dość daleko, natomiast ten dystans, który nas tutaj dzieli od poziomu jeden dwadzieścia trzy, jest już mimo wszystko mniejszy niż ten, który nas dzielił od tych minimów wyznaczonych chociażby na początku roku. Więc tutaj mamy oczywiście trzynaście figur, tutaj brakuje nam mniej więcej ośmiu, więc nie jest to oczywiście w żaden sposób nierealny scenariusz. Myślę, że nie, nie możemy iść w najbliższym czasie w kierunku jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia trzy jak najbardziej, natomiast moim zdaniem nie tym tempem. Myślę, że tutaj pojawią się jakieś korekty, kiedy rynek się trochę się nam tutaj uspokoi, no ale to, to, to może jeszcze ta podwyższona zmienność może tutaj jeszcze nam trochę potrwać. W przypadku niemieckiego indeksu DAX na wykresie tygodniowym również mamy bardzo specyficzny, specyficzny układ pokazujący, że te spadki, które zaczęły się w Europie zdecydowanie później niż w Stanach Zjednoczonych, swoją rozpiętością przy-, przypominają ten, ten okres bessy, który mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku głównie, no bo tutaj ta, ta korekta, te spadki, czy to w Europie, czy w Stanach Zjednoczonych, one pokryły się tutaj bardzo, bardzo precyzyjnie i trwały w bardzo podobnym okresie, niemalże identycznym.
Natomiast te spadki, które aktualnie obserwujemy, z-, z-, zaczęły się tak naprawdę trochę później, z jakimś tam przesunięciem dwumiesięcznym, mniej więcej może, może pół, półtora miesięcznym. Natomiast również mamy rozpiętość tych, tych, tych zniżek bardzo podobną do tych, do tych, które, które obserwowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To jak na razie zatrzymało nam wyprzedaż i mm, oczywiście spowodowało od-, odreagowanie. W dużej mierze to odreagowanie, czy to w Europie, czy w Stanach Zjednoczonych, jest pokłosiem na pewno tego zawieszenia taryf Donalda Trumpa na dziewięćdziesiąt dni, ale to odreagowanie na razie wyhamowało i, i, i brakuje jakichś pozytywnych, pozytywnych informacji, natomiast wywieranie presji na Jeromego Powella powoduje, że ta wyprzedaż może być, może być kontynuowana, ale przede wszystkim będzie powodowała presję na dolara amerykań-, amerykańskiego. Tak to, tak to aktualnie wygląda. W przypadku innych par walutowych, takich jak U S D J P Y, to też mamy i dość kluczowy poziom na wykresie tygodniowym. Widać, że notowania osiągnęły strefę tych minimów z połowy września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czy minimów z grudnia dwa tysiące, z końca grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc tak naprawdę notowania znajdują się w bardzo newralgicznym położeniu, co oczywiście skłania do, no, do, do, do szacowania, że być może będziemy mieli tutaj przynajmniej w krótkim terminie jakieś małe odreagowanie. Nawet jeśli dolar będzie, będzie, będzie ulegał dalszej deprecjacji, to myślę, że z technicznego punktu widzenia po prostu jakieś lekkie wzrosty na parze U S D J P Y mogą się nam tutaj przytrafić, natomiast nie jest powiedziane, nie jakby jest cały czas moim zdaniem wysokie prawdopodobieństwo, że ten poziom sto czterdzieści, sto trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt zostanie, zostanie nie, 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 niebawem przełamany. Więc no, cały czas oczywiście rośnie prawdopodobieństwo, że mimo wszystko Bank Japonii będzie podnosił stopy procentowe. Oczywiście ten, to założenie było silniejsze jeszcze przed wprowadzeniem taryf. Zobaczymy, jak do, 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 do jakich jakie rezultaty wynikną z negocjacji poszczególnych państw ze Stanami Zjednoczonymi. Natomiast myślę, że ten aspekt możliwych dalszych podwyżek stóp procentowych w Japonii może powodować, że ten jen nie będzie ulegał jakiejś tam większej deprecjacji, a dodatkowo waluta traktowana będzie jako, jako bezpieczne aktywo i w związku z tym może cały czas zyskiwać. No ale na razie ten ruch na U S D J P Y w dużej mierze jest spowodowany słabością dolara, dolara amerykańskiego. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uwagę. Życzę udanych transakcji, miłego tygodnia. Słyszymy się na kolejnym webinarze o ósmej trzydzieści już jutro. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za raz jeszcze za przybycie. Kłaniam się i do usłyszenia.